Siemano, z tej strony RolnikowoPL. Jesteśmy w Muzeum Motoryzacyjnym w Coventry. Jak widzimy, tutaj za mną stoi Massey Ferguson. Wyprodukowano ich około 500 tysięcy sztuk w 1956 roku. Może dać zbliżenie. Z pługiem podpiętym tam dwuskibowym. Tutaj widzimy kolejny rocznik z 2002 roku. Jest to Massey Ferguson 4345 o mocy 90 koni. Tutaj mamy trzy modele Fergusona. Na dole widzimy Ferguson 65 o mocy 65 koni. Jest zrobiony na silniku od Perkinsona, czyli od 60 w dzisiejszych czasach. Drugi u góry żółty Ferguson 35X. Nie podano, ile jest koni, ale też musi być moc pierońska. No i ostatni u góry jest to ostatni model tego ciągnika. To jest Ferguson 25 TXE. No i to by było na tyle. Dzięki za uwagę i do zobaczenia w następnym odcinku.